Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nowy gracz na rynku aut hybrydowych Kia Niro. Standardowo zaprezentuję Wam auto z zewnątrz, opowiem o jakości wykończenia wnętrza i elementach jego wyposażenia, nie zabraknie też istotnych parametrów technicznych oraz moich wrażeń z jazdy tym modelem. Za użyczenie auta do testu dziękuję dealerowi marki Kia w Kielcach. Zapraszam do oglądania. Otwieram auto za pomocą całkiem przyjemnie wyglądającego kluczyka. Wnętrze Kia Niro jest dobrze przemyślane i przypadło mi do gustu pod kątem stylistyki. Jeśli chodzi o jakość wykończenia, to obszyty skórą podłokietnik jest miękki, a co za tym idzie wygodny. Pozostała część drzwi wykonana jest z twardego tworzywa. Nie zabrakło jednak podnoszących walory estetyczne lakierowanych plastikowych wstawek w fortepianowej czerni. Do samego spasowania elementów nie można mieć żadnych zastrzeżeń. Górną część deski rozdzielczej wykonano z materiałów uginających się pod palcem. Dolna i środkowa to już twardy plastik, ale o dość ciekawej fakturze. Warto także wspomnieć o nienagannie prezentującym się dekorze wykonanym z tworzywa. Częściowo obszyte skórą fotele są wygodne i zapewniają wystarczające trzymanie boczne jak na auto tego typu. Zerknijcie jeszcze, jak wnętrze prezentuje się z perspektywy kierowcy. Standardowo jeszcze kilka ujęć po zmroku. Auto uruchamiamy poprzez umieszczenie kluczyka w stacyjce.
Teraz włączam światła mijania, lampy przeciwmgielne oraz światła awaryjne. Wszystkie cztery szyby sterowane są elektrycznie, przednie są ponadto w pełni automatyczne. Zerknijmy, jak Kia Niro prezentuje się z zewnątrz. Auto zostało wyposażone w reflektory przednie typu projekcyjnego. Nie zabrakło także LEDowej nitki świateł do jazdy dziennej. Niżej znajdziemy reflektory przeciwmgielne. Pas przedni modelu Niro prezentuje się bardzo przyjemnie. Charakterystyczny dla marki kształt atrapy chłodnicy, wyraźne przetłoczenia na masce, chromowane akcenty na grillu i w dolnej części zderzaka, czy w końcu wloty powietrza przekładają się na ciekawy dla oka efekt końcowy. Ponadto warto w tym momencie zaznaczyć, że cała linia nadwozia jest także wyjątkowo dopracowana pod kątem oporu powietrza. Kia Niro wypada w kategorii tego współczynnika najlepiej w swojej klasie. Na wspomniany niski współczynnik oporu powietrza przekłada się również zastosowanie aerodynamicznych nakładek na 16-calowe strukturalne felgi aluminiowe. Teraz kilka słów na temat właściwości jezdnych. Jeśli chodzi o zawieszenie, to jest dość miękkie i komfortowe, zgrabnie wyłapuje nierówności. Ponadto przy szybszym pokonywaniu zakrętów auto całkiem nieźle trzyma się drogi i prowadzi się je dość pewnie. Układ kierowniczy pracuje wyjątkowo lekko, co uprzyjemnia jazdy po mieście, ale zdecydowanie nie zachęca do dynamicznej jazdy w zakrętach. Sześciostopniowa dwusprzęgłowa przekładnia DCT bardzo płynnie i szybko zmienia kolejne przełożenia. Co więcej, podczas przyspieszania nie serwuje nam dźwięków charakterystycznych dla przekładni bezstopniowych, które często spotyka się właśnie w hybrydach. Wyciszenie kabiny jest na dobrym poziomie. Podczas jazdy, zwłaszcza do prędkości 120 km na godzinę, jest wyjątkowo cicho jak na ten segment. Jeśli chodzi o osiągi, układ hybrydowy radzi sobie całkiem nieźle. Auto bardzo dobrze zbiera się do prędkości dozwolonych na obszarze zabudowanym. Elastyczność przy wyższych prędkościach jest przyzwoita, a to za sprawą silnika elektrycznego i momentu obrotowego dostępnego w pełnym zakresie obrotów. Ok, wróćmy już do prezentacji. Wymiary tego modelu przedstawiają się w następujący sposób. Długość nadwozia to 4355 mm. Szerokość wynosi 1805 mm, natomiast wysokość auta to 1545 mm. Masa własna tego modelu to 1425 kg. Tył auta pod kątem stylistyki wypada całkiem nieźle. Na dachu znajdziemy antenę w kształcie płetwy rekina, nieco niżej czarny spoiler, ponadto reflektory wykonane w technologii LED. Warto także zwrócić uwagę na przetłoczenia oraz nakładki stylistyczne w kolorze srebrnym na zderzaku. Wróćmy już do środka, przyjrzeć się wyposażeniu wnętrza.
Uchwyt do drzwi to jednocześnie mały schowek z antypoślizgowym spodem. Nieco niżej znajdziemy dosyć wąską kieszeń z wyznaczonym miejscem na butelkę. Kierownica regulowana manualnie w dwóch płaszczyznach. Po lewej stronie kierownicy znajdziemy regulację wysokości świateł, jasności deski rozdzielczej oraz przyciski systemu utrzymania pasa ruchu oraz wyłącznik ESP. Fotel kierowcy posiada manualną regulację. Na tym panelu znajdziemy elektryczną regulację szyb z możliwością ich blokady, przełącznik zamka oraz elektryczną regulację lusterek bocznych z możliwością ich złożenia. Obszyta skórą kierownica została wyprofilowana, przez co pewniej leży w dłoniach. Znajdziemy na niej przyciski do zarządzania systemem multimedialnym, telefonem połączonym za pośrednictwem modułu Bluetooth, obsługi tempomatu oraz komputera pokładowego. Na desce rozdzielczej oprócz prędkościomierza znajdziemy wskaźnik pracy układu napędowego oraz poziom paliwa i naładowania akumulatorów z szacowanym zasięgiem pojazdu. Natomiast na ekranie pomiędzy zegarami wyświetlane są dane z komputera pokładowego, komunikaty nawigacji satelitarnej, systemów bezpieczeństwa. Ponadto zapewnia on dostęp do systemu multimedialnego oraz szeregu ustawień. Centralnie umieszczony wyświetlacz wielofunkcyjny obsługujemy dotykowo lub przy pomocy klawiszy funkcyjnych umieszczonych tuż pod nim. Z jego poziomu mamy dostęp do obsługi radia i systemu multimedialnego, nawigacji satelitarnej, modułu Bluetooth. Dodatkowo kierowca ma dostęp do różnego rodzaju aplikacji i monitorowania pracy układu hybrydowego. Pod ekranem znajdziemy panel automatycznej dwustrefowej klimatyzacji.
Aktualne ustawienia wyświetlane są na ekranie centralnym. Nieco niżej mała półeczka z antypoślizgowym spodem. Znajdziemy tu również dwa gniazda 12V, port USB oraz złącze AUXIN. O działaniu skrzyni biegów już Wam opowiadałem. Wyposażona jest ona dodatkowo w tryb pracy sportowej. Istnieje również możliwość manualnej zmiany biegów za pomocą drążka. Przy wrzuceniu biegu wstecznego automatycznie włączają się czujniki parkowania, a na ekranie wyświetlany jest obraz z kamery cofania z liniami dopasowanymi do aktualnego kąta skrętu kierownicy. Tuż obok drążka wyłącznik czujników parkowania. Dalej dwa uchwyty na napoje oraz przyciski odpowiadające za podgrzewanie koła kierownicy i przednich foteli. Mały schowek z antypoślizgowym spodem. Obszyty skórą podłokietnik jest miękki i wygodny. W środku schowek z materiałowym spodem oraz gniazdo USB do ładowania np. telefonu. Po stronie pasażera kolejny schowek o dość przeciętnych rozmiarach. Osłonka przeciwsłoneczna z lusterkiem i manualnym podświetleniem. Lusterko wsteczne elektrochromatyczne. Schowek na okulary oraz oświetlenie wnętrza. Przejdźmy teraz zobaczyć, co Kia Niro oferuje pasażerom tylnej kanapy. Jeśli chodzi o jakość wykończenia wnętrza, to zarówno jakość, jak i spasowanie elementów nie odbiega od tego, co widzieliśmy z przodu. Nie zabrakło także lakierowanych wstawek, a nieco niżej miejsca na butelkę. Na zewnętrznych miejscach znajdziemy mocowania Isofix. Centralnie umieszczono nawiewy, a pod nimi gniazdo 220 V. Kieszeń w oparciu fotela przedniego. Jeśli chodzi o ilość miejsca z tyłu, to jest go całkiem sporo jak na auto o tych wymiarach. Mam 176 cm wzrostu i siedząc sam za sobą mam spory zapas wolnej przestrzeni na nogi i dość nad głową. Tunel środkowy jest dosyć niski i nie będzie utrudniał podróżowania piątemu pasażerowi. Z tyłu nie zabrakło miękkiego podłokietnika z dwoma uchwytami na napoje.
Ok, przejdźmy teraz zajrzeć do bagażnika. Pod klapą kryje się kufer o pojemności 347 litrów. Po lewej stronie przegroda na niewielkie przedmioty, oświetlenie przestrzeni bagażowej. Nie zabrakło też rolety bagażnika. Pod podłogą znajdziemy zestaw naprawczy oraz kilka przegród do zagospodarowania. Po złożeniu oparć tylnych foteli uzyskujemy płaską powierzchnię o łącznej pojemności 1345 litrów. Przejdźmy teraz do wlewu paliwa i pomówmy nieco o spalaniu. Pojemność samego zbiornika wynosi 45 litrów. Natomiast spalanie deklarowane przez producenta w cyklu miejskim wynosi 3,8 litra oraz 3,9 litra na trasie. Trzeba przyznać, że te wartości przy ekonomicznej jeździe są zdecydowanie do osiągnięcia. Na odcinku miejskim o długości 10 km jadąc delikatnie udało mi się osiągnąć średnie spalanie na poziomie 3,5 litra. Przy normalnej jeździe po mieście komputer wskazuje zazwyczaj wynik 4 litrów. Przy prędkościach rzędu 90 km na godzinę auto pali około 4 litrów na 100 przejechanych kilometrów, natomiast na drogach ekspresowych jadąc z maksymalną dozwoloną prędkością wynik oscylował w okolicach 6 litrów. Otworzę teraz maskę i opowiem Wam o tym, co się pod nią kryje. Układ hybrydowy w Kia Niro składa się z silnika elektrycznego o mocy 43,5 konia mechanicznego oraz silnika benzynowego o pojemności 1,6 litra i mocy 105 koni mechanicznych. Łączna moc zespołu napędowego wynosi 141 koni mechanicznych i dysponuje on momentem obrotowym na poziomie 265 Nm. Te parametry pozwalają rozpędzić auto maksymalnie do prędkości 162 km na godzinę i przyspieszyć do pierwszej setki w czasie 11,5 sekundy. Ceny Kia Niro zaczynają się od 86 900 zł, natomiast prezentowany egzemplarz to wydatek około 100 tysięcy złotych. Dzisiejszy odcinek powoli dobiega końca. Jeśli Wam się podobał, to zachęcam do łapkowania pod filmem oraz subskrybowania mojego kanału. Zapraszam również na mojego Facebooka oraz Instagram, do których link znajdziecie w opisie. Koniecznie dajcie też znać w komentarzach, jak Wy oceniacie tą całkowicie nową hybrydę na rynku. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do następnego odcinka.